Zdradziłeś swojego barbera, gdzie byłeś?
Nie no, kurwa, sorry stary, nie było terminów w ciebie, musiałem gdzieś indziej podejść, no i kurwa, zranili mnie.
No, skrzywdzili cię konkretnie. No. Widzowie, rok temu obcinałem Giuseppe w tym miejscu. No i też nie wyglądało to za dobrze, ale to, co jest teraz na głowie, to jest naprawdę koniec, widzowie. Tak jak ty, człowieku, teraz wyglądasz, to żadnemu człowiekowi tego, kurwa, nie życzę, nie?
To nie jest tak, że ja sobie za rok albo za 2 lata nie stwierdzę, o, teraz nagrywam boom bap i chuj, i chuj.
To gówno nie trafia do mas. Nie robię muzyki dla mas. Roli leżę zakurzony. Sam sobie odmierzam czas. Dawno twój przeminął czas. Powiedz, co dziś do mnie masz.